A więc siemano mordeczki, w dzisiejszym odcineczku robimy profit tak jak i poprzednio. Przede wszystkim kosy do wygrania będą, zajebiste kosy. Na pewno będzie Gamma Doppler, o taki to nożyk. A drugiego dowiecie się już za 2 dni, także zobaczycie. Będą oczywiście tikeciki, oczywiście fajne nagrody, oprócz tego możecie wygrać w dzisiejszym filmie skina za 3 dyszki, także zostaw lajka, suba i komentarz. I oglądaj mordo do końca, po prostu film, oglądaj do końca, bo kto nie ogląda do końca, ten web jest. Także tak, a my dzisiaj web w web chyba zaczniemy od bitewki. Kodzik promocyjny to wiadomo gdzie używać. Używajcie sobie kodu promocyjnego XCHARLIE, jak wpłacacie, to wpłacajcie i wysyłajcie na priv. To możecie zawsze uzbierać jakieś tikeciki, wiadomix. Zobaczmy, co tu się dzieje. Dosyć rano nagrywam odcinek. Mamy spore saldo po poprzednim odcinku, po live'iku, także naprawdę solidnie. Fajnie trochę rozdań było, mordeczki, także spoko. O, z grubej rury bym wleciał, ale oczywiście nie będę też tutaj przesadzać. 103 zł, dobra, na początku może być.
Żółty.
A co ja, kurwa? Robot?
103 zł na początku może być.
No nie wiem,
Nieźle. Także dobra. Okej, AK headshot. Po AK, po AK. Fajnie, wiecie, po ze stówki zawsze te 3 bomby może zrobić się profitu. Dzisiaj postaram się z 2,5-3 tysiące zrobić proficiku. Zobaczymy, jak wyjdzie. Jak na razie to jest, no, ciężka misja, ale te ostatnie ze skrzynki. Okej, ładny obrzynik, ładny. Tam z. Okej. Mamy to, siadło, ładnie, ładnie siadło. 284 zł, także ładnie, także mówiłem, jest proficik. Na kontrakcik też można by sobie to zrobić. Ale może bez tych takich skinów lepszych, tylko szczykczajszych zrobimy. Wariacze. Okej, tak może być, dobra. 31 zł w kontrakcie możemy dostać do 79. No, naklejka za 55 zł, spoko, to kontrakcik spoko, oddał, fajnie. <coughs> Ładnie kontrakcik oddał, ale zobaczmy tutaj, czy coś się dzieje. Same bitwy są takie, widzicie, grube, takie po 20 tysięcy. Takich to naprawdę nie chcę, spać się człowiekowi chce, jak takie widzi bitwy. Wiesz? Także jak wiesz. O, tu na górze jakaś fajna. 140 zł. Dołączył wariat. Dobra, sami zrobimy. Dobra, od 600 zł. Mewka. 600 zł, mewka, lecimy. 40 skrzynek. Dzisiaj opening na 40 skrzynkach. Lecimy, mewka. Mewka dostaniesz dzisiaj z Gretka. Zobaczymy, ile siądzie. 40 skrzynek. Co on tu kurde dał w ogóle? <laughs> No dosyć ciekawa skrzynia. Zobaczymy w ogóle. Możecie napisać, co wy sądzicie o takich bitwach 40 przedmiotowych, 40 skrzynkowych. Zobaczymy. No na razie zapowiada się mordeczki dosyć solidnie. Ja przewinę trochę wam, żebyście też nie nudzili się. Także ja przewinę wam, a jak będzie jakiś ciekawy drop, to po prostu zobaczycie to od razu. Także będziemy pomijać te takie dropy no, po 2 zł, no bo O, mordeczki siadło teraz, no powiem wam, trochę posiadało, to jest 27 skrzynka. Także, no jest trochę łeb w łeb, łeb w łeb, w miarę troszeczkę łeb w łeb, ale troszeczkę więcej skinów miał takich wartościowych, aczkolwiek zaraz możemy stukać jeszcze, zobaczymy no. Zaraz zobaczymy mordeczki, także miejmy to na uwadze, zostało 12 skrzynek, 12 skrzynek już zostawimy sobie to do końca. A zobaczmy, w ogóle no skiny takie siadły, jak na razie. Jemu siadł Gail za 110 zł, siadł mu Famas za stówkę. W sumie to tyle, pierwsze 15 skrzynek zostały dosłownie spalone, nie? Także nam też trochę siadło tutaj no nadrobiliśmy na tych takich skinach powiedzmy po 10 zł, aczkolwiek on no, ma większy nadmiar tego, nie? Większy nadmiar, no zobaczymy, 10 skrzynek zostało, 10 skrzynek, no i tych najdroższych w miarę już teraz, także same dobre strzały powinny lecieć. UFO skrzynia. UFO skrzynia niestety na jego korzyść. 25 zł oczywiście. O, nie wiem czy słychać werty jeszcze mordeczki, ale remont jest obok. Remont jest obok i jeszcze do tego kurczę bitwa nie siada, no ciężko jest, ciężko. Cały czas mu siada po 4 dychy, ty. Co to jest? Stówka, Famas. 40 zł. No co tu się dzieje? No to też jest przesada. Kosa? Nie, no <laughs> dobra. Lekko przewiniemy jeszcze. No i mordeczki, mordeczki, ostatnie dwie skrzynki. Okej, emeczka, oszczej. Jest ostatnia szansa na odratowanie tego odcinka. Ostatnia szansa, ostatnia szansa. Let's fucking go. Oho, no i w dupę, niestety mordeczki. No zobaczymy zaraz podsumowanie. 1000 zł. 1400 zł, prawie 1500 zł mu siadło. Mewka dzisiaj, Mewka niestety pokonała. No fotam, halo. Także no niestety mordeczki, bonusowy skin jaki, wydrę. Dobra, wsadźcie sobie ją w pydrę. Także dosyć słabo, dosyć słabo mordki. No nie wiem, co mi nawet zostało, nie będę szczerze też przypierdzielał tego, bo nie ma co, możemy sobie otworzyć jakieś dobrze takie skrzyneczki, jakieś konkretniejsze. Albo jeszcze tylko na bitwę wskoczyć. Jest to jakaś w ogóle bitwa? Mario SPZ. Tu tych Ginoldów nastukał. Dobra, nie, to już lepiej otworzyć dwa razy szeligę. Dobra, otwieramy dwa razy szeligę, eventowy event pool party, 14 dni, on jeszcze jest 220 zł dostawę. Jedno testowe otwarcie, no i już siadło. Otworzymy sobie dwa razy i zobaczymy. Dobra, let's fucking go. Let's fucking go, lecimy. 220 ziko, pierwszy strzał. Ja pierdzielę, dobra. Dobra, jeszcze raz testowe otwarcie i lecimy. Ostatnie otwarcie tego. 3, 2, 1. Bungee! Stój, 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 stój! Kurczę no! Tak blisko! Dobra, jeszcze raz, ostatni strzał, ostatni strzał już nie wydaje. Ej, no nie może ta kosa siąść w końcu. Dobra, ale go ile to? W dobrym stanie chociaż? 313 zł, dobra, no jesteśmy na proficie chociaż tej skrzyneczki, także ja już zostawiam w taki sposób. I tak siadło dzisiaj skinów trochę. Nie wiem, ile to będzie.
Nie wiem, czy Nasimow to był z tego odcinka? Możliwe, ale nie sądzę. Już 500 zł, no. Jesteśmy na lekki minusik albo lekki plusik, zależy, czy Nasimow siadł w dzisiejszym odcinku. Dobra, mordeczki. Widzimy się w kolejnym odcineczku, zostawcie lajka, subskrypcję, możecie dać pomysł na kolejny odcinek. I co? Trzymajcie się, ramy, to się nie posramy. Siemanu!